Hej, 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 robaczki moje, witam Was w kolejnym odcineczku, w kolejnej premierce na kanale Alicja w Krainie Zakupów. Dzisiaj przychodzę do Was z premierą e, zdrapeczki As Król Dama. Zdrapeczka za pięć złotych. Na wzór, no powiedzmy karty. I co my tu mamy? Mamy siedem gier. Mamy właśnie karty, dokładnie trefl, karo, pik. I co musimy, kochani, tu znaleźć, że tak powiem? W grze od jeden do siedmiu musimy znaleźć trzy identyczne symbole w poziomie, żeby wygrać przypisaną kwotę. Zdrapeczka kosztuje pięć złotych. Stopni wygranych mamy osiem. Od pięciu złotych do dwustu tysięcy złotych, czyli nagrody głównej. W paczce są trzy wersje kolorystyczne, które ja oczywiście mam. Mamy właśnie zielonego asa, niebieską damę, nie wiem, co jej się z twarzą stało, i wąsatego czerwonego króla. Ja zdrapeczek mam dziesięć, inwestycja pięćdziesiąt złotych. Zostawiajcie łapeczki. Od razu mówię, nie wiem, jak będzie z komentarzami, bo YouTube mi ukróca w ten sposób, wiecie co, zasięgi, e, ukróca mi moją, e, moją zdrową <laughs> psychikę. Także nie wiem, czy komentarze będą. Nawet nie wiem właśnie, jak macie mi dać znać, czy w ogóle chcecie, żebym te filmy nagrywała, mimo że tych komentarzy nie ma, czy nie chcecie. Nie wiem. Mam tutaj kawusie. Wszystkim dzisiaj drapiącym życzę, kochani, powodzenia. Mam nadzieję, że będzie, będziecie mieli duże, jak niewielkie wygrane. Zaraz zobaczymy, co tu się u mnie zadzieje. Statyw sobie obniżę. YouTube leci w kulki. Jak ja to mówię, nie wie, z kim tańczy. No niestety. Tutaj nie mam, że tak powiem, możliwości. YouTube jest górą. <laughs> Także mogę sobie, wiecie, poskakać. <laughs> No. No i co? Co tu dużo pierdzielić? Bierzemy się do drapania. Tak jak mówiłam, pięćdziesiąt złotych inwestycja. Zdrapki wybierałam sama numerki. Co będzie? Zobaczymy. Mamy zdrapeczkę o numerze jedenastym. Przypominam, szukamy trzech identycznych symboli, aby wygrać. No i co my mamy? Wiśnie, winogrono, plik. Ładny ten pliczek z tych zdrapek plikowych, że tak powiem. Gra druga. Śliwka, rubin i złoto. Gra trzecia. Podkowa, złoto i złoto. No proszę, zera nie będzie. Zdrapeczka numer jedenaście ma jakąś wygraną.
Czwarta gra, kufer, rubin i worek. Bardzo mi się podoba jakoś ten rubin. Gra szósta, korona, perfumy, plik. Gra szósta, korona, perfumy, gwiazda. No ładna. Gra siódma, mamy pierścionek, pierścionek i biedronka. A, no i co chciałam dodać, że tu nie ma takiej, że tak powiem. No właśnie, co ja pierdzielę, jaka wygrana. Obłąkana kobieta. No, obłąkana mi się popierdzieliła jak z premią, że znajdź y, dwa symbole wygrana, a trzy razy trzy. Dobrze, że ja, słuchajcie, się ogarnęłam. Zdrap pola gry od jeden do siedem, znajdź trzy takie same symbole, żeby wygrać. Czyli tu nic nie ma, a byłoby dziesięć złotych, a tu, no ta, dwieście tysięcy. No to bym się tu za przeproszeniem obesrała. A tu dupa. <laughs> V M. No nie ma tu nic. No, chciałam zabłysnąć, tylko brokatu zapomniałam. <laughs> Dobrze, że wiecie co? Że ja tu chciałam właśnie mówić, że miałabym razy dwa, gdy trzy, a tu nie, tu wprost przeciwnie. Musimy mieć trzy, żeby wygrać cokolwiek. Nie ma żadnego mnożnika. Zdrapeczka z numerem osiem, dama. No brawo, brawo Magdaleno. I mamy winogrono, gwiazdę, no i arbuz. Bezcelowe zdrapanie, jak są dwie różne, ale co tam. Gra numer dwa. Biedronka, koniczyna, perła. Gra numer trzy. Gwiazda, perła, perła. Widzicie, w premii już by była wygrana, tu nie. Gra numer cztery. Dzwonek, sejf, biedronka. Gra piąta. Koniczyna, koniczyna i korona. Gra szósta. Dzwonek, korona, moneta. Gra siódma. Winogrono, podkowa i podkowa. Także drugi pustak. Zrobili mi normalnie V M. Na razie kulawo. Król numer trzynaście. No i lecim. Gra pierwsza. Kufer, rubin, arbuz. Perfumy, kufer, plik. Arbuz, dzwonek, moneta. Śliwka, śliwka i wiśnie. No co za dziady. Biedronka, biedronka i kufer. Złoto, podkowa, arbuz. Sejf, podkowa, wór. Kolejny pustak. M P V. Świnie. Piętnastka Kasieńkowa. Zielony asior, jak stara, też taki as. I mamy rubina, gwiazdę, koronę.
arbuz, klucz, pierścionek, plik, jabłko, korona, jabłko, worek, klucz, kufer, gwiazda, arbuz, perła, koniczyna, jabłko, plik, biedronka i gwiazda. No, tyle wygranych, że szok. Nie wiem, co ja zrobię z tymi pieniędzmi. Ile nam zostało? Sześć bodajże zdrapek, a tu lawina wygranych. dwadzieścia jeden, numerek król, oj, przepraszam za wstrząsy. I mamy kufer, jabłko, jabłko, pierścionek, pierścionek, moneta, wiśnie, wiśnie, jabłko, dzwonek, dzwonek i dzwonek, no ja cię pędzę, no. Będzie wygrana. Pewnie zwrocik, perfum, klucz, safe, biedronka, biedronka i biedronka, no to pan już dycha będzie. Śliwka, moneta i złoto. I co my tu mamy? pięć złotych i pięć złotych, zawrotne dziesięć złotych. Na czekoladę będzie dla dychy A A, jakby ktoś pytał. A A A. Czy jest dycha? No jest dycha, jest, jest. Mogliby dać po pięć dych stówkę. Rumuny jedne. Zdrapeczka czterdzieści dziewięć, czerwony król. Mam nadzieję, Jezu, co ja tu szturcham? Już ta kawa źle na mnie działa. Mam nadzieję, że coś jeszcze wpadnie. Mamy koniczynę, monetę, monetę, moneta, winogrono, plik, śliwka, złoto, arbuz, podkowa, podkowa, perła, wiśnie, perła, korona, podkowa, złoto, gwiazda, pierścionek, jabłko, klucz, czyli pustak, T P A. I co my tu mamy? Słuchajcie, no bida, bida i nam tu zostały cztery zdrapki. Bierzemy się za damę. Damę o numerze dwunastym, wezmę tylko łyczka kawy. No powiem wam, dycha na pięćdziesiąt ubogo. I mamy kwiat, worek, śliwka, arbuz, wór, winogrono, gwiazda, gwiazda i śliwa, plik, arbuz, jabłko, złoto, biedronka, podkowa, biedronka, koniczyna, arbuz, kwiat, moneta i pierścionek F V. No masakra. Asik pięćdziesiąt, ostatnia z paczki. I mamy monetę, koronę i podkowę, wiśnie, wiśnie, winogrono, moneta, podkowa, złoto, gwiazda, wiśnia, arbuz, śliwka, klucz, pierścionek, złoto, biedronka, kwiatek, moneta, podkowa, perfumy. Tragedia, powiem wam, tragedia. F M.
Zostały nam, słuchajcie, dwie zdrapki. Jedyneczka, król. No zobaczymy. I mamy koniczyna, plik, worek, gwiazda, arbuz, winogrono, sejf, pierścionek, śliwka, perła, złoto, kufer, rubin, rubin i rubin. No, będzie wygrana. Perfum, perfum i perfum. No to będzie zdyszka. I ostatnia sejf, winogrono i koniczyna. O proszę, dziesięć i dwadzieścia złotych. No klękajcie narody, słuchajcie. No to nam poprawił się wynik. Wiecie, no szału jakiegoś wielkiego nie ma, no ale dwadzieścia złotych jest. Jest dwadzieścia złotych, także już jest no lepiej zdeczko. Szkoda, że jeszcze nie ma razy dwa. No i ostatnia szansa, asior zielony. Zobaczymy, czy coś jeszcze wpadnie. Mamy złoto, złoto i koniczynę, worek, koniczynę, perfumy, śliwka, sejf, koniczyna, jabłko, podkowa, moneta, winogrono, plik, podkowa, korona, winogrono, kufer, worek, klucz i perła P F. Także przechodzimy do podsumowania. Na premierę było wydane, tak jak mówiłam, ile? pięćdziesiąt złotych, także sporo, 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 sporo. Wygrały, słuchajcie, tylko dwie zdrapeczki na dziesięć. Tu staram się trochę Was podnieść, ale dobra, może nie będę cudować. Dwa króle. Król z numerem pierwszym i dwudziestym pierwszym i w dwadzieścia jeden mamy dyszkę i w jedynce mamy dwadzieścia złotych, czyli na wydane pięćdziesiąt złotych mamy trzydzieści. No, jakby nie patrzeć, większa połowa jest, tak? No, z braku laku i kit dobry. Także zostawiajcie łapeczki, ja życzę Wam wszystkim powodzenia. Tak jak mówię, nie wiem, nie wiem, czy będą komentarze, nie wiem. Także nie gniewajcie się na mnie, nie mam na to wpływu. Życzę Wam, kochani, miłego dzionka, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcineczku. Pa, pa, pa!